Cześć! Kilka miesięcy temu firma iRobot zaprezentowała jeden ze swoich najnowszych odkurzaczy automatycznych. Jest to model E5, który mam okazję Wam przedstawić w dzisiejszej recenzji. Całość do naszej redakcji dotarła w wygodnym do przenoszenia pudełku, w którym znajdziecie robota model E5, stację dokującą, do której robot automatycznie powraca w momencie, kiedy zakończy dany cykl sprzątania lub kiedy potrzebuje doładować swoją baterię. Znajdziecie również wirtualną ścianę oraz zestaw niezbędnych książeczek, m.in. szybkie uruchomienie robota, pełną instrukcję oraz kartę gwarancyjną. W górnej części obudowy znajdziemy trzy przyciski. Pierwszy z nich służy do odnalezienia robota lub odesłania go do stacji dokującej. Drugi przycisk, ten główny, środkowy, służy do uruchomienia i zatrzymania robota. Ostatni przycisk, trzeci, służy do rozpoczęcia sprzątania w danym konkretnym regionie. Tak zwane czyszczenie spotowe. Na górze urządzenia znajdziemy zderzak, który ma za zadanie amortyzować uderzenia w jakieś przeszkody, które może na przykład robot spotkać podczas swojego sprzątania. Bardzo wygodnym i praktycznym rozwiązaniem jest rączka, która umożliwia przenoszenie na przykład w prosty sposób z piętra na piętro naszego urządzenia. Od spodu urządzenia znajdziemy specjalne profilowane gumowe szczotki, które przeznaczone są do sprzątania różnych powierzchni. W porównaniu do serii 600 i 700 w modelu E5 jest 5 razy większa moc ssąca, która pozwala na bezproblemowe poradzenie sobie ze sprzątnięciem nie tylko kurzu i sierści, ale również większych zabrudzeń. Na plus warto również dodać to, że szczotki w prosty sposób można wyjąć i wyczyścić. Nie trzeba zatem obawiać się problemu z wyplątaniem np. dłuższych nitek lub sznurka. To, do czego iRobot zdążył nas już przyzwyczaić, to duże gumowe kółka, które posiadają spory zakres ruchu. Umożliwiają one bezproblemowy przejazd przez krawędzie czy niskie progi. W zestawie znajduje się również wirtualna ściana. Służy ona do wyznaczenia obszaru, do którego robot ma nie wjeżdżać. Mamy możliwość ustawienia dwóch trybów. Pierwszy to linia prosta o zasięgu do 3 metrów, aby na przykład oddzielić jeden pokój od drugiego. Drugi tryb to okrąg, który sprawdza się bardzo dobrze na przykład przy pojemnikach z wodą.
Nowością, która pojawiła się wraz z modelem E5, jest możliwość łatwego opróżnienia pojemnika na brud oraz jego bezpośredniego mycia pod wodą. W ten prosty sposób zyskujemy jeszcze większą wygodę użytkowania. Z boku pojemnika umieszczony został filtr, który odpowiada za przechwytywanie do 99% alergenów. Dzięki dedykowanej aplikacji w każdej chwili możemy sprawdzić zapełnienie pojemnika, a gdy będzie on pełny, robot sam przypomni nam o konieczności jego opróżnienia. W teście praktycznym przygotowaliśmy dla robota tor przeszkód składający się z najczęściej spotykanych codziennie zabrudzeń. Mamy tutaj m.in. rozsypany cukier, mąkę oraz porozrzucane nitki. Dodatkowo położona została również dwuzłotówka w celu sprawdzenia, czy deklarowana przez iRobota większa moc ssąca i specjalne gumowe szczotki dadzą sobie radę z wciągnięciem takiego przedmiotu. Podczas testu do obsługi robota używaliśmy dedykowanej aplikacji. Pozwala ona w zasadzie na pełny podgląd do naszego urządzenia. Możemy na przykład uruchomić i zatrzymać robota, zaplanować harmonogram sprzątania na wszystkie dni tygodnia oraz sprawdzić m.in. wielkość zapełnienia pojemnika na brud. Ruch spiralny widoczny podczas przyjazdu robota to efekt zastosowania systemu Dirt Detect, który w momencie wykrycia większego zabrudzenia sprawia, że robot poświęca więcej czasu na posprzątanie konkretnego rejonu. Pomieszczenie testowe to około 8 m2. Z jednej strony pomieszczenie zostało odgrodzone dołączoną do zestawu wirtualną ścianą, która stanowiła skuteczną barierę dla robota. Rozbudowany system nawigacji sprawia, że Roomba jeździ w taki sposób, aby w każdym punkcie być przynajmniej 3 razy i to za każdym razem pod innym kątem. Bardzo ciekawą opcją jest również możliwość sterowania iRobotem za pomocą głosu przez asystenta Google. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. OK Google, uruchom sprzątanie. Warto również zwrócić uwagę na to, jak Roomba sprząta przy krawędziach. Po dojechaniu do krawędzi ostrożnie sunie wzdłuż niej, wymiatając napotkanie zabrudzenia. Dodatkowy czujnik zabrudzenia w momencie napotkania większej ilości brudu sprawia, że robot w danym miejscu zatacza koła, aby jeszcze lepiej je posprzątać. W efekcie cały przejazd oceniamy bardzo dobrze.
Jeżeli jesteście zainteresowani, jak model E5 radzi sobie z innymi przejazdami, to w prawym górnym rogu znajdziecie nasze pozostałe testy tego modelu. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, to pamiętajcie o łapce w górę. Jeżeli chcielibyście o coś dopytać, to dajcie znać w komentarzach.